Poranne rozpoznanie. Rozmowa dnia Radia Poznań. Zaprasza Adam Michalkiewicz.
Dzień dobry, jutro Święto Wojska Polskiego, a dzisiaj gościem Radia Poznań jest ekspert do spraw geopolitycznych, ekspert do spraw wojska, autor między innymi książki Obywatelska Armia Rzeczypospolitej Marek Budzisz. Dzień dobry panu.
Dzień dobry.
W południe w Pałacu Prezydenckim dzisiaj spotkanie Karola Nawrockiego, prezydenta Karola Nawrockiego z premierem Donaldem Tuskiem. Jutro spotkanie Donalda Trumpa i Władimira Putina. Czy ma pan poczucie, że polski premier, polski prezydent mimo różnic, sporów, podziałów mówią w tej sprawie, w sprawie tego spotkania na Alasce jednym głosem, że Polska ma jedno stanowisko w tej sprawie?
Nie mam takiego wrażenia. Wydaje mi się, że stanowisko dopiero się kształtuje. Generalnie rzecz biorąc, uważam, że pozycja międzynarodowa Polski uległa wyraźnemu zmniejszeniu. Relacje rządu z administracją Donalda Trumpa są fatalne, co jest pochodną uporu związanego z utrzymywaniem pana Klicha na stanowisku kierownika ambasady, ale również kwestią, którą trzeba zacząć wreszcie w Polsce dyskutować, a mianowicie zaangażowania pani Applebaum, czyli żony wicepremiera Sikorskiego, do których ma prawo jako obywatelka Stanów Zjednoczonych, negatywnie wpływają na pozycję Polski i polskiej dyplomacji w oczach tej administracji. Co do tego nie ma wątpliwości. Więc pozycja Polski nie, nie uległa wzmocnieniu, ja uważam, że znacznemu osłabieniu.
A ten głos Polski? A ten głos Polski, stanowisko Polski jest jedno. Polski premier i polski prezydent będą, pana zdaniem, powinni w tej sprawie mówić jednym głosem?
Oczywiście, że powinni mówić jednym głosem, że, bo polityka zagraniczna to nie jest kwestia partyjna czy, czy jakichś preferencji personalnych. To jest kwestia interesu państwa polskiego i ten interes musi być broniony przez wszystkie siły polityczne. Tutaj nie, nie mam wątpliwości.
Czego możemy spodziewać się po tym jutrzejszym spotkaniu Donalda Trumpa, Władimira Putina? Co dla Polski będzie to spotkanie oznaczało?
Właściwie nie wiemy, czego możemy się spodziewać. Sam Donald Trump powiedział, że do pierwsze dwie minuty rozmowy z Putinem pozwolą mu ocenić sytuację, czy, czy to spotkanie zakończy się jakimś porozumieniem, czy niczym się nie zakończy i będziemy mieli do czynienia z przedłużającym się konfliktem. W związku z tym tutaj każda droga jest otwarta. Jeżeli ten scenariusz porozumienia okaże się realny, to Trump zapowiedział też, że bardzo szybko będzie dążył do zorganizowania drugiego spotkania, tym razem z udziałem Zełenskiego, no po to, żeby te negocjacje w sprawie zawieszenia broni i warunków zawieszenia broni mogły nastąpić szybko i aby porozumienie mogło być szybko osiągnięte.
Szanse na to porozumienie pana zdaniem są duże, czy jednak będzie o to bardzo trudno?
Tak długo jak nie wiemy, jakie są stanowiska stron i o czym rozmawiamy, trudno oceniać szanse osiągnięcia porozumienia. Moim zdaniem one są nieco większe niż jeszcze kilka tygodni temu. Natomiast tutaj nie można być przesadnym optymistą, to znaczy to nie jest jeszcze ta faza wojny, która wskazywałaby, że każda ze stron myśli wyłącznie o, o zawieszeniu broni. Putin i jego otoczenie uważają, że wojnę wygrywają, zwiększają presję na siły ukraińskie, które mają ewidentnie problemy, zwłaszcza w, w, w Donbasie. W związku z tym to będzie utwardzało czy usztywniało politykę, politykę Putina. O to porozumienie nie będzie łatwo, ale tu dużo zależy od stanowiska Stanów Zjednoczonych, od tego, o czym też Trump mówił wczoraj, czyli tej perspektywy sankcji, jeśli by Rosja nie, nie zdecydowała się na poważne potraktowanie rozmów.
Jutro święto Wojska Polskiego. Pytanie teraz o stan polskiej armii. Ilu żołnierzy według pana powinna liczyć polska armia?
To nie jest kwestia wielkości w sensie personalnym. Ona powinna być, być, ta armia powinna być większa. No, gdybyśmy na przykład,
Dążymy do trzystu tysięcy.
no, to łatwo dość policzyć. Litwini będą mieli jedną dywizję, a, a ich jest dwa i siedem dziesiątych miliona. Przykładając tą samą miarę, my powinniśmy mieć trzynaście ukompletowanych dywizji, a chcemy mieć, i to jeszcze w trzydziestym piątym roku, sześć. Czyli nasz wysiłek jest w, w tym układzie o połowę zbyt, zbyt mały, ale problem nie polega na liczebności. My musimy się też nauczyć walczyć na zupełnie inaczej wyglądającym polu boju, bo takie są doświadczenia wojny na Ukrainie. Walczy się w zupełnie inny sposób. Inna jest świadomość sytuacja, sytuacyjna, inaczej operuje się ogniem, manewr ma inne znaczenie. Tu musi się bardzo dużo zmienić. My musimy w gruncie rzeczy prócz rozbudowy liczebnej armii przeprowadzić też głębokie reformy. I o tym powinien prezydent Nawrocki rozmawiać w Białym Domu, bo asysta Amerykanów, ich wsparcie w, w reformach przede wszystkim naszych sił zbrojnych będzie kluczowe dla naszych zdolności.
Czyli ta liczba żołnierzy nie ma aż tak dużego znaczenia, jak na przykład kwestia dronów, tak? Tego, czego pewnie my jeszcze nie mamy tyle, ile mieć powinniśmy.
My nie mamy te wystarczających zdolności do operowania systemami bezzałogowymi. Tu, nie, tu problem nie polega na posiadaniu sprzętu. Sprzęt jest oczywiście bardzo ważny, ale my mamy w Polsce skłonność mitologizowania sprzętu. Dyskutujemy ciągle o czołgach, samolotach, haubicach, a teraz o dronach. Żołnierze muszą umieć się tym sprzętem posługiwać. On musi czemuś służyć, czyli musi być zmieniony system dowodzenia, system budowania świadomości sytuacyjnej, bo współczesne pole walki staje się doskonale przejrzyste, to znaczy wszystko widać. I to w czasie rzeczywistym, to trzeba zbierać gigantyczne ilości danych i być je w stanie, w stanie prze, przetwarzać. To jest rewolucja w sztuce wojennej. Oczywiście głębokość tej rewolucji jest przedmiotem dyskusji wśród ekspertów, ale to nie, nie wystarczy wyłącznie posiadanie sprzętu. To trzeba też zmienić system szkolenia, zmienić taktykę walki, no po prostu przeprowadzić głębokie reformy w siłach zbrojnych.
Pana zdaniem te reformy powinny być szybko przeprowadzone, my się szybko powinniśmy szykować na wojnę, czy mamy na to jeszcze dużo czasu? Mówię o tych reformach.
My powinniśmy szybko to zrobić właśnie po to, żeby oddalić perspektywę wojny, bo nasza armia, jeśli będzie lepiej przygotowana, dzisiaj jest gorzej przygotowana niż armia rosyjska, to zresztą dotyczy wszystkich armii państw NATO na wschodniej flance, to nie jest tylko nasza przypadłość. Dobrze przygotowana armia jest czynnikiem odstraszania potencjalnego agresora, czyli im, im wolniej będziemy te reformy wdrażać, tym rośnie ryzyko, bo tu nie można mówić o pewności, że Putin albo jego otoczenie podejmą decyzję o jakiejś wrogiej akcji. Ja już nie mówię o wojnie, ale na przykład o działaniach o mniejszej skali to już jest bardziej prawdopodobne. Więc w tym sensie im szybciej zaczniemy działać, tym będziemy bezpieczniejsi, a im będziemy bardziej zwlekać, tym ryzyko konfliktu wzrośnie. Taka jest prawidłowość moim zdaniem.
W ostatnich tygodniach pojawiały się informacje o tym dwa tysiące dwudziestym siódmym roku jako realnym ryzyku rosyjskiego ataku. Powinniśmy do tego jakoś podchodzić realnie, że to możliwe jest w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku, czy to są tylko daty, które no, nie powinniśmy jakoś tego brać mocno pod uwagę?
To trochę zależy od tego, o jakim konflikcie my rozmawiamy. Znaczy, jeżeli mówimy o wojnie przypominającej starcie drugiej wojny światowej, to taka perspektywa jest relatywnie oddalona w czasie. Mówi się tutaj o roku dwudziestym dziewiątym, trzydziestym. Optymiści uważają, że trzydziesty piąty nawet wchodzi w grę. Ale my w ogóle nie mówimy o takiej wojnie. Znaczy nie mówimy o wielkiej wojnie w Europie Środkowej. Mówimy o ograniczonym konflikcie na relatywnie niewielkim obszarze, gdzie Rosjanie są w stanie metodą polityki faktów dokonanych zająć jakąś tery-, jakieś terytorium natowskie i potem w ramach tak zwanej eskalacji celem deeskalacji grozić użyciem na przykład broni jądrowej po to, żeby NATO nie przeprowadzało kontruderzenia. I strategia NATO polega na uniemożliwieniu Rosjanom tego zajęcia, tego mniejszego, mniejszego wejścia. I tutaj dwudziesty siódmy rok jest taką datą orientacyjną. Moim zdaniem Rosjanie, gdyby hipotetycznie jutro zostało ogłoszone zawieszenie broni na Ukrainie, mieliby już jutro zdolności do przeprowadzenia takiego uderzenia. W związku z tym zagrożenie może być zarówno późniejsze, jak i wcześniejsze. My musimy zacząć działać niezwłocznie. Amerykański podsekretarz stanu odpowiadający za siły lądowe powiedział niedawno, że Amerykanie nie mogą nawet sekundy tracić na zwłokę, bo tak, w takim groźnym kierunku ewoluuje sytuacja międzynarodowa. I my powinniśmy myśleć podobnie. Znaczy każda minuta zwłoki, każde koncentrowanie uwagi naszych polityków na kłótniach wewnętrznych i sporach od, oddala nas od tego, co powinniśmy bardzo energicznie robić.
Czy Polska powinna przywrócić powszechny pobór do wojska?
Moim zdaniem Polska powinna przywrócić powszechny pobór do wojska, ale nie w takim modelu, jak to było za czasów P R L u. Tu jest bardzo wiele rozwiązań stosowanych w Europie. Ja od nich wszystkich pisałem w mojej książce, o której pan, pan mówił. Jesteśmy w stanie, moim zdaniem, zrobić nowoczesny system, elastyczny, nawet powiedziałbym przyjazny obywatelom, którzy muszą być przeszkoleni na wypadek sytuacji kryzysowej. Tu nie chodzi wyłącznie o wojsko. Wszyscy obywatele, w tym i przede wszystkim ludność cywilna, też ci, którzy nie mają obowiązku służby w wojsku, tak jak kobiety na przykład, muszą być przeszkoleni, jak radzić sobie w sytuacjach kryzysowych, bo to dopiero wzmacnia odporność społeczną i odporność państwową, a przeciwnik nie będzie atakował tam, gdzie my jesteśmy najsilniejsi, tylko będzie atakował tam, gdzie my jesteśmy nieprzygotowani i najsłabsi. Czyli jeśli jakaś grupa społeczna będzie nieprzeszkolona, nie będzie wiedziała, jak się zachować, będzie podatna na panikę i, i zastraszenie, to tam możemy spodziewać się uderzenia. W związku z tym te działania muszą być powszechne i nie dotyczyć wyłącznie wojska, chociaż oczywiście kwestie kadrowe w siłach zbrojnych są tutaj istotne. Nasza rezerwa to są ludzie po pięćdziesiątce, musimy mieć tego świadomość. Czyli gdyby ten konflikt, o którym tyle mówimy, wybuchł, to uzupełnienia walczących będą ludzie już w wieku przedemerytalnym. To, to, to nie jest normalny stan rzeczy.
Bardzo panu dziękuję za rozmowę. Marek Budzisz, ekspert do spraw geopolitycznych, ekspert do spraw wojska, był naszym porannym gościem. Dobrego dnia.
Dziękuję bardzo.
Do usłyszenia.
Poranne rozpoznanie.